Cześć, tutaj Ivelios i witam Was w trzecim materiale dotyczącym Fantasy Grounds na przykładzie drugiej edycji Pathfindera. Dzisiaj przybliżę Wam operowanie na oknach oraz widok mapy potyczki i jak poruszać się na niej swoimi postaciami. Jak mogliście już zauważyć, w Fantasy Grounds otwieramy różne okna. Możemy je przesuwać w obrębie obszaru aplikacji, chwytając za ich nazwy, za ich paski lub też po prostu tło. Możemy także zmieniać ich rozmiar, chwytając za krawędzie lub też ikonę w rogu, o, w ten sposób. Ponieważ okien w trakcie gry może pojawić się bardzo dużo, mogą się one wzajemnie zasłaniać i niestety nie ma żadnego skrótu klawiszowego, który pozwalałby nam je przełączać. Jest to szczególnie ważne, gdy na naszym obszarze pojawia się okno z mapą potyczki. Zwykle wygląda to tak, że mistrz gry udostępnia nam taki obraz, co zresztą teraz zrobię. O. Mapa otwiera się u graczy automatycznie i bardzo często będzie pokazana w dużym oknie, co może po prostu zaskoczyć gracza. No i siłą rzeczy zasłania nam ona cały obszar aplikacji. Więc co możemy w takiej sytuacji zrobić? Możemy takie okno przesuwać ku górze, klikając po prostu wewnątrz niego i gdy zobaczymy krawędź, możemy zmniejszyć jego rozmiar. I tak powoli układamy sobie to okno. O. Ale nie musimy koniecznie szukać tej krawędzi, żeby przeskalować okno. Jeżeli przytrzymamy wciśnięty klawisz kontrol oraz klikniemy myszą w środku okna, przesuniemy kursor w kierunku górnego lewego rogu, osiągniemy też taki efekt po prostu pomniejszania okna. Możemy też je po prostu powiększać. Teraz zobaczcie, że jednak mapa zasłania mi większość obszaru rozgrywki, przez co nie mogę nic robić w innych okienkach. Fantasy Grounds oferuje na to rozwiązanie. Mogę kliknąć strzałkę w prawym górnym rogu, żeby takie okno sobie zmaksymalizować. Przy okazji to okno zostanie zawsze otwarte w tle innych okien, więc mogę spokojnie operować na innych oknach, mogę klikać wewnątrz niego i nie będę zasłaniał sobie nim już innych okienek na wierzchu. Żeby przesuwać mapę wewnątrz okna, mogę albo kliknąć tą ikonę na dole w prawym rogu i przesuwać sobie tak myszką podczas kliknięcia, albo mogę użyć po prostu środkowego klawisza myszki. Teraz pomówmy o przesuwaniu postaci. Gdy przyjdzie moja kolej w rundzie, mogę poruszyć moim bohaterem na siatce, o na przykład w ten sposób. Zauważcie, że widzę informację o tym, jak daleko porusza się moja postać. Mogę anulować swoją propozycję ruchu, klikając prawym klawiszem myszki na węźle ścieżki i wybierając odpowiednią akcję. Jeżeli ruch mi jednak odpowiada, załóżmy, że przesunę się o właśnie w taki sposób i jeżeli to mi odpowiada, Przekazuje taką informację mistrzowi gry, który zatwierdza poruszenie się postaci. Kolejną rzeczą, którą możemy na mapie zrobić, jest wybranie celów naszych akcji. Najpierw zaznaczamy naszą postać, klikając na nią tak, by pojawiła się obwódka. Następnie, trzymając wciśnięty kontrol, klikamy na jednym lub wielu przeciwnikach. Wybranie celu nie jest potrzebne do atakowania, ale pozwala innym z drużyny lepiej zorientować się w walce. Ponadto może być bardzo przydatne, gdy atakujecie wielu przeciwników równocześnie za pomocą jakiegoś efektu, na przykład zaklęcia. No i Fantasy Grounds może dla przykładu automatycznie zastosować rzuty obronne do wszystkich przeciwników, których wybramy, wybieramy sobie y, jako cele. W poprzednim materiale pokazałem Wam, że efekty możemy przeciągać na postaci w Combat Trackerze, ale to nie jest jedyna opcja. Jeżeli otworzymy sobie okno efektów, to jakiś wybrany efekt możemy przeciągnąć także na naszych y, bohaterów lub też przeciwników bezpośrednio na planszy, dodając im także taki efekt. Tak naprawdę nie ma różnicy, czy wykorzystacie to w ten sposób, że przeciągniecie na mapę lub też przeciągniecie na Combat Tracker. Wszystko zależy od tego, co będzie dla Was wygodniejsze. To wszystko, jeżeli chodzi o podstawowe operowanie w oknie potyczki. W kolejnym odcinku przejdziemy do karty postaci. Na teraz to wszystko, mówił do Was Ivelios. Dzięki za uwagę, cześć.